Hejka, tutaj Dochi, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Jak widzicie po tytule, dzisiaj są kolejne oczekiwania i rzeczywistość. Jeśli wam się filmik spodoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a jeśli jesteście nowi na moim kanale, to zostawcie subskrypcję i zapraszam do oglądania. Cześć, właśnie przyszłam ze szkoły i ogólnie mam świadectwo z paskiem i chciałam wam pokazać. Tak bardzo się cieszę, mam z jednym 5-0. Popatrzcie się. Macie. Cześć! Właśnie przyszłam ze szkoły, tutaj mam świadectwo, ale nie musicie go widzieć. No także ja może już pójdę do swojego pokoju. Będę za wami tęsknić, naprawdę. Za tobą też. <laughs> Zobaczymy się za rok. O mój Boże. Nigdy się z nimi nie pożegnam. Nienawidzę ich.
A teraz rozdanie dyplomów. Dyplom za szybkie czytanie oraz za wzięcie udziału w Dniu Sportu i w innych konkursach dostaje Natalia Woźniak.
Jest, jest, super. Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję. Jest.
A teraz rozdanie dyplomów. Oj, przepraszamy, jednak w tym roku nikt nie dostanie żadnego dyplomu.
Co? Weźcie. Ale się cieszę. W te wakacje nie mam żadnych poprawek. Mogę się widzieć z przyjaciółmi, jechać na kolonie i obozy. Super. Kolejne wakacje stracone. Muszę się uczyć na te poprawki z Majcy, polskiego i niemieckiego. Serio? Nie mam wakacji! Boże! Dzień dobry, przyszłam do pani, aby pani dać prezent, ponieważ już jest koniec roku i mam tu dla pani jeszcze wierszyk. Przeczytam pani, może się pani spodoba. Sama pisałam dzisiaj. Dziękuję pani za ten rok nauki, za te wszystkie lekcje, na których pani darła twarz, abyśmy się zamknęli, za to, że pani stawiała mi jedynki za nic i uwagi, za to, że śpiewam na lekcjach muzyki. Już nigdy nie będę tym samym człowiekiem. Pani zabija we mnie wszystkie marzenia. Życzę pani, aby te ciastka pani poszły w pięty. Niech pani to trzyma.
Och, dziękuję.
Elo, nara.
Dzięki wszystkim za oglądanie. Jeśli Wam się spodobało, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, komentarza oraz subskrypcji na dole. Nie zapomnijcie też napisać jakiejś propozycji na challenge, na wakacje na pewno zrobię. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!